No, przynajmniej tutaj się trafiła jakaś porządna zima. Yy, witam wszystkich yy, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii yy, budowy Escape'a w Ma- Minecrafcie. Znaczy się w, z, z placu budowy. O, tak to będzie, tak to będzie nazwane. Dobra nazwa, z placu budowy. Ehm, co ja tu wam mogę pokazać? No, samego Escape'a wam jeszcze nie pokażę, no bo nie jest nawet w połowie skończony, a nie chcę zdradzać za bardzo, jakie pułapki i jakie patenty zostaną tam użyte, ale za to mogę wam pokazać yy, poligon doświadczalny, na którym są testowane równe, różne rzeczy, które możliwe, a wręcz w dużym prawdopodobieństwie pojawią się we właściwym Escape'ie. O.
Dzień dobry.
E, tak, zgadliście, to coś jest Geminim. On twierdzi, że to jest jakiś skin z World of Warcraft. Ja uważam, że to jest... No, nie z WoWa.
No co, no co?
Nie chcesz wiedzieć.
Mi się podoba.
Naprawdę. Eee, co wam tu można pokazać takiego, żeby było ciekawe, krótkie, zwięzłe i żeby was zainteresowało do następnego odcinka? No przede wszystkim może być pokój. <laughs> Wielce kurczliwy. W ogóle budowa Escape'a w naszym wykonaniu, tak, naszym wykonaniu, budujemy go we dwóch, yy, polega na tym, że najpierw jest pomysł, potem wyzwanie, znaczy się co gracz musi zrobić i dopiero na końcu kara, czyli jeżeli coś spartoli, to dostaje po łbie. No i to jest yy, hmm, projekt kary, ale hmm, jakiej kary? No na razie się udało wykminić, że się pokój skurczy. I co dalej? Okej. No dobra, no skurczył się. Się powiększył. Eee, ale jak na razie moim ulubionym projektem kary jest sprawdzanie drzwi. Czyli w momencie dobrego podejścia drzwi się powinny otworzyć. A właśnie. <laughs> Lekki lag, jakby nie patrzeć. A w przypadku... Yy... A co tu drewno robi? Kuźwa, zbaczam co trochę... Z... Ja chyba mam drobne A D H D. Ale to chyba zauważyliście już od dawna. A w przypadku złego podejścia ktoś dostanie ze strzałki. <laughs> No i co wam mogę powiedzieć? Oglądajcie następnym razem z kolejny odcinek z serii na placu budowy. Zobaczycie kolejne projekty pułapek, które będziecie możliwe musieli je przejść. No i oczekujecie na wyjście faktycznego Escape'a. Przewidywana czas, przewidywany czas wyjścia Przy dobrych wiatrach i sporym czasie i pomysłowości początek czerwca. Coś do dodania, panie ninja?
Nie, ninja są ci skromni i cisi zazwyczaj, także ja pozostanę taki. Dobranoc Państwu.
<laughs> Dobra, no. Wracaj tu.